Słuchajcie, wiosna przyszła, więc można coś w końcu przy aucie podłubać. U mnie dzisiaj generalne sprzątanie, ale nie o tym będzie ten filmik. Filmik będzie o modyfikacjach, ale drobnych, nie bójcie się, żadne wybebeszanie wnętrza, nie tym razem przynajmniej. Na pewno jeżeli się chociaż trochę interesujecie motoryzacją, to ten trend zauważyliście w nowych autach, te paski świetlne z przodu, z tyłu, z boku, na dachu, pod podłogą. W nowej Tesli Model Y też to już trafiło, mamy i zarówno z przodu, i z tyłu ten pasek. Jednym się to podoba, drugim nie. Ja powiem szczerze, jeszcze się nie opatrzyłem, więc dla mnie jest to coś nowego, więc zazwyczaj tak, wiecie, średnio na to reagujemy. Generalnie uważam, że najlepiej robi to Porsche w swoich samochodach. Ja mam Tesla Model trzy Highland, która jeszcze e, takich drastycznych zmian, jeśli chodzi o ten lifting, nie miała, więc światła mamy normalne i z przodu, i z tyłu. Ale w dzisiejszym filmiku trochę Wam pokażę, jak można urozmaicić właśnie ten samochód, jeśli chodzi właśnie o takie drobne, drobne dodatki świetlne. Wszystko tutaj sobie już przygotowałem w bagażniku. Więc tak, co będziemy dzisiaj montować? Przede wszystkim będziemy montować sobie takie lampeczki, które idą w drzwi. Tesla, tak jak wiecie, ma podświetlane drzwi, jakie otworzymy, trochę nam podświetla tutaj tą przestrzeń pod nogami. To są takie lampeczki, które po prostu to światełko zamieniają na hologram. W tym przypadku logo Tesli, więc sobie wrzucimy to i zobaczymy, jak to wygląda. O, teraz chyba będzie widać. No i też takie progi. To są takie same zwykłe progi plastikowe jak te, które mam oryginalnie w aucie, ale one są podświetlane. Mamy tutaj bateryjkę yy, przyczepioną z tyłu. Yy, działa to bez żadnego zasilania, po prostu w momencie, w którym otworzymy drzwi, powinny się ten tutaj ten napis Model trzy zaświecić. Więc takie drobne, subtelne dodatki zainstalujemy sobie, no i zobaczymy, jak to wygląda i czy według mnie warto w ogóle coś takiego zakładać. Zacznę od tych lampek. No w teorii to jest bardzo proste, po prostu podważamy oryginalną lampkę, którą mamy w drzwiach. To jest na takiej bardzo prostej kostce, którą po prostu wypinamy i w miejsce oryginalnej kostki wpinamy to światełko. No i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Mam cztery, oczywiście dla każdej pary drzwi, także ja się zabieram za instalację. Oczywiście, żeby zdemontować lampeczkę, używamy takich plastikowych narzędzi, nie żadnych metalowych śrubokrętów, żeby tu nic nie podrapać, nie uszkodzić. No dobra, ja się zabieram za demontaż pierwszej lampeczki. No i lampeczkę mamy już na wierzchu. Jedyny taki mini problem, który tutaj widzę, to to, że ten kabelek jest bardzo, bardzo krótki, na którym ta lampeczka jest, więc wypięcie tej kostki nie będzie takie proste. Muszę sobie tu przyświecić jakąś latarką i chyba użyć jakiegoś płaskiego śrubokręta, żeby tą kostkę po prostu odłączyć. No i mamy oryginalna lampeczka zrzucona. To teraz możemy sobie podłączyć naszą akcesoryjną lampeczkę.
Tutaj oryginalna kostka pasuje bez problemu i widzę, że już nam lampeczka świeci, tylko teraz trzeba zwrócić uwagę, w którą stronę ją włożyć, no bo mamy logo Tesli, chcemy, żeby ono się wyświetlało w dobrą stronę, czyli nie w tą stronę, a w tą stronę, tak, czyli w ten sposób tutaj umieszczam lampkę. No i dobra, słuchajcie, udało się. Lampeczkę mamy w miejscu oryginalnej. No dobra, i tą lampeczkę mamy na miejscu. Ona tak nie do końca dobrze przylega, nie jest tak zupełnie na płasko, ale już jej głębiej nie wcisnę, próbowałem. No to ja zabieram się teraz za resztę pozostałe drzwi. No i tutaj, żeby wam pokazać, jak to lampka świeci, musimy poczekać do wieczora, więc tutaj za moment dostaniecie takie fajne przebitki z nagrań wieczorem. No i zainstalowałem też już lampeczki w tylnych drzwiach i powiem wam, że tutaj one pasują jak ulał. E, na płasko siedzą, nie tak jak tam w tych drzwiach z przodu, co wam pokazałem, więc tamtą lampkę muszę poprawić, bo prawdopodobnie coś po prostu nie wkliknęła. Ona generalnie pasuje tutaj i wygląda, jakby była e, jak lampka oryginalna. Ale przyznam, że żeby ją tu włożyć, to się trzeba troszkę posiłować. Podejrzewam, że to jest po prostu kwestia tutaj, żeby zachować wodoodporność e, drzwi w tym miejscu, więc e, nie bójcie się tutaj wciskać, nic nie wyskoczy. Ja już też jedną próbowałem wyjąć przy pomocą tego narzędzia, no i to bez problemu wychodzi. Nic się nie łamie, nic się nie niszczy, także odwagi życzę. Jeszcze taka podpowiedź, którą Wam mogę dać po tym, jak już wymieniłem cztery lampeczki, to że najlepiej jest najpierw delikatnie ją podważyć tutaj z tej strony krótszej, żeby ona troszkę wyszła i później po dłuższej stronie już ją wyjąć, to na pewno wyskoczy, bo próbowałem i tak, i tak, i tak po prostu jest najszybciej, czyli najpierw tutaj, w momencie, w miejscu, w którym ona ma te takie klipsy i później po podłużnej stronie i bardzo ładnie wychodzi, naprawdę zajmuje to pięć sekund. Słuchajcie, zawsze to lepiej, jak ktoś drugi spojrzy, jak coś się robi, przypilnuje, czy wszystko jest ok. W moim przypadku jest to mój niezawodny inżynier Archie, którego już pewnie na innych filmikach mieliście okazję poznać. Ja oryginalne lampeczki oczywiście zachowuję, gdzieś sobie schowam w dobrym miejscu, może kiedyś przy sprzedaży auta albo przy okazji jakiegoś serwisu po prostu je wymienię, żeby wszystko było seryjnie. No dobrze, nadszedł wieczór i możemy sobie sprawdzić, jak nasze dzisiejsze modyfikacje wyglądają wtedy, kiedy tak naprawdę dopiero jest je widać, bo po ciemku. No i tak wygląda logo. Oj, tutaj się troszkę muszę odsunąć.
Powiem tak, jeśli chodzi o to logo, to bałem się, że ono tutaj będzie bardzo, bardzo jaskrawe, ale absolutnie nie. Uważam, że jeżeli widzieliście kiedyś takie logo, które jest oryginalnie czasami w Mercedesach, to to jest mniej więcej ten sam poziom natężenia światła, czyli takie widoczne, ale nie jakoś mocno inwazyjne. Więc mi się podoba. Te lampeczki jak najbardziej polecam sobie zamówić, bo fajna, szybka modyfikacja i taki mały smaczek, jak otworzycie gdzieś drzwi na parkingu wieczorem, to naprawdę to wygląda bardzo, bardzo ładnie. Jeszcze sobie zobaczymy, jak to wygląda razem z tylnymi drzwiami. O, i teraz macie dwa loga wyświetlone, też to całkiem spoko wygląda. Ja Wam tylko przypomnę, że ten sprzedawca, który mi dostarczył dzisiaj te produkty do testów, współpracuje też z E V Repair Garage, e, którzy są między innymi tutaj u mnie w Piasecznie, więc jeżeli instalacja tych czy innych akcesoriów od tego sprzedawcy uważasz, że Cię przerasta, to możesz po prostu do nich podjechać, zlecić to im, oni to zrobią i na pewno tutaj Ci nic nie uszkodzą. No i oczywiście przypominam też, że z moim kodem CzarekTesla macie dwadzieścia pięć procent zniżki na wszystkie produkty, które dzisiaj pokazuję i na ten ekran, który Wam pokazywałem ostatnio, który teraz tutaj Wam podlinkowywuję. Zróbmy sobie mały unboxing drugiego produktu, który będziemy dzisiaj instalować, czyli te właśnie podświetlone progi, o których Wam wspomniałem. One wyglądają bardzo fajnie, są wykonane z takiego samego, takiego półmatowego plastiku, jak mamy oryginalnie w modelu trzy Highland. Oczywiście w zestawie mamy cztery sztuki, więc ja sobie tu jeden wyjąłem, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Pod spodem tasiemki do mocowania, bateria, no i takie lokalizatory małe, które też Wam zaraz powiem, do czego dokładnie służą. Mamy też woreczki z częściami zapasowymi, gdyby się nam coś zgubiło, bo tutaj są przyklejone do progów te magnesy i lokalizatory. No i też tasiemki ewentualnie do mocowania, gdyby były potrzebne. Oprócz tego oczywiście standardowy tool plastikowy, żeby tutaj nic nie porysować jakimś śrubokrętem. Jeżeli nie macie, no to też w zestawie taki tool jest. No i tam Wam pokazałem yy, próg przedni, a to jest próg tylny, e, troszkę krótszy, ale tak samo wykonany, ładny, estetyczny napis Model trzy, e, czcionką Tesli, wszystko to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Myślę, że się możemy powoli zabierać za montaż. Ok, słuchajcie, to przechodzimy do montażu. E, na początku warto sobie tutaj tą gumę po prostu e, wyjąć tutaj z tej prowadnicy, tak żeby nam nie przeszkadzała. To się robi bardzo łatwo jedną ręką, nawet chyba będę w stanie to zrobić. O, no i mamy trochę teraz dzięki temu lepszy dostęp. Warto sobie przygotować suszarkę, bo ten próg, który mamy seryjnie, on nie jest wklejony, ale jest na takich taśmach. Po prostu jeżeli to troszeczkę podgrzejemy, to nie będziemy się musieli z nim mocno szarpać, więc ja sięgam za, za suszarkę, chwilę go podgrzeję, no i zobaczymy, czy wtedy trochę łatwiej nam tutaj on odpuści.
Jeszcze taka dobra rada, ten plastikowy przyrząd warto sobie owinąć jakąś tasiemką. Ja taką zwykłą papierową malarską owinąłem, to jeszcze zmniejszycie szansę, że coś tutaj przy podważaniu progów porysujecie. Ale widzę, że odchodzi, więc odłożę tylko na chwilkę kamerę i już zdemontuję próg. No i ładnie nam, jak widzicie, próg odszedł. Oczywiście jego też sobie gdzieś odłożymy w dobrym miejscu, żeby się nie zgubił. No dobra, i przymierzmy teraz to, co nam przysłał tutaj producent. Zanim przejdziemy do przyklejenia progu na miejsce, trochę teorii. E, tutaj macie takie klapki i pod nimi jest po prostu ukryta taka prosta, najprostsza bateria jak do zegarka. E, one są w zestawie, więc tu już, już są włożone. Ja Wam tylko pokażę, że ona tam naprawdę jest. O, tak jak widzicie jest. Można to zakryć po prostu, jeżeli kiedyś będziecie mieli ten samochód przez dwadzieścia lat i się Wam przestanie próg świecić, znaczy, że trzeba tutaj zajrzeć do baterii. Tu mamy takie trzy mocowania e, samoprzylepne, które odkleimy przed samą instalacją. No i bardzo, bardzo ważna e, kwestia. E, nie zrywamy folijki póki co. Tutaj macie seryjnie naklejoną folijkę, ona e, plus tutaj macie taki, e, to jest taki wyznacznik, zaraz Wam też pokażę, do czego służy, także to robimy na samym końcu. A na samym początku odrywamy te folijki i instalujemy próg tak, żeby był dobrze tutaj dopasowany do tego otworu, który macie w karoserii. Także ja teraz właśnie to zrobię. I trzecia. No dobra, ja proponuję najpierw to przyłożyć tak delikatnie, nie przyklejać jeszcze, no, tylko dosłownie przymierzyć, czy tutaj wszystko pasuje. O, i dopiero teraz tą stroną klejącą to docisnąć. W momencie, kiedy mamy pewność, że tutaj wszystko będzie dobrze pasowało, dosuwam tutaj do tej krawędzi i dopiero teraz trochę mocniej to przyciskam, żeby to przyłapało. W tych trzech miejscach, gdzie mamy folijkę. Dobra, słuchajcie, zanim cokolwiek zrobię dalej, to zainstaluję tą e, uszczelkę tutaj z powrotem na miejsce i zobaczymy, czy drzwi się poprawnie domykają, e, żeby nie było tak, że zaraz musimy wszystko zdejmować, bo coś jest tutaj nie tak. Ale wygląda, że siedzi dobrze, solidnie. Sprawdźmy tylko proforma drzwi, także ja je zamknę. No i wszystko się ładnie zamknęło z ładnym, normalnym dźwiękiem, więc jak widzicie, próg został na miejscu. Możemy przejść dalej do instalacji. To działa na zasadzie magnesu, czyli mówiąc krótko, ten próg będzie się świecił, jak go aktywujemy cały czas, w momencie, w którym nie będzie tutaj ten magnes przyłożony w to miejsce. To znaczy tak, ten magnes przykleimy na drzwi.
I już Wam pokazuję, jak to zrobimy. Mamy tutaj wyznaczony punkt, w którym magnes powinien się dotykać z progiem, tak żeby próg po prostu zgasił się w momencie, w którym będziecie mieli zamknięte drzwi. Mówiąc krótko, to się zapala tylko w momencie, w którym drzwi są otwarte. I tutaj w paczce macie taki, macie takie cztery krążki. I to właśnie służy do tego, żeby sobie wycelować w odpowiednie miejsce, jeśli chodzi o przyklejenie magnesu na drzwi. Także ja sobie teraz jeden z tych krążków odkleję. Czyli nałożyłem go na tą piankę, którą tu miałem oryginalnie przyklejoną, ale klejem do góry. I teraz musimy zrobić coś takiego, że zamykamy drzwi, no i ta część powinna nam się przykleić do drzwi, dzięki czemu będziemy wiedzieli, gdzie ten magnes powinien być na drzwiach. Więc delikatnie teraz zamykamy drzwi, no i ta część, którą przed chwilą tu przyłożyliśmy, powinna zostać w drzwiach. Także zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra, drzwi zamknięte. No i zobaczmy. Ok, widzę, że on tutaj stąd zniknął. To jest połowa sukcesu. Teraz pytanie, czy się pojawił tutaj w odpowiednim miejscu. O, chyba to nawet będzie dobrze widać, ale widać, że on jest przyklejony chwilowo na drzwi. Dobra, e, tak jak mówiłem, chwilowo, bo docelowo w to miejsce ma trafić ten magnesik. Więc ja sobie go teraz go stąd odkleję. I ten magnesik też ma taką malutką, samoprzylepną tasiemkę, którą musimy odkleić i ten magnes musimy tutaj wkleić w środek tego naszego wyznacznika, więc ja tutaj na chwilę kamerkę odłożę, żeby było mi to wygodniej zrobić. Może jakoś jednym palcem się to uda zrobić. I jest, więc w tym momencie teoretycznie ten krążek piankowy możemy stąd odkleić, bo już nam nie jest potrzebny jako tutaj wyznacznik pozycji. Dobra, no i tak, tak wygląda ten magnes na drzwiach po przyklejeniu, więc go praktycznie nie widać. No i co? Teoretycznie teraz moment prawdy. Możemy tą folikę odkleić, bo już nam się do niczego ona nie przyda. O, lubię ten dźwięk, chyba każdy lubi. No i dobra, słuchajcie, moment prawdy. Jeżeli teraz powinniśmy zamknąć drzwi, otworzyć, no i tutaj ten napis nam się powinien zaświecić. Dobra, no i moment prawdy, sprawdźmy, czy to się będzie świecić. No i słuchajcie, ja widzę, że się świeci, ale też widzę na podglądzie z kamerki, że tego w ogóle nie widać. Także pokażę Wam to dopiero później, gdzieś po zmroku. Jest dzisiaj bardzo słonecznie, jak na marzec, ale uwierzcie mi na słowo, że działa i świeci, więc wszystko poszło ok. Ja się zabieram za resztę drzwi, no i zobaczycie już efekt końcowy. Ja się wziąłem za montaż progu z lewej strony tylnej. Gdybyście mieli problem zlokalizować, który próg idzie gdzie, to tutaj macie L R, czyli left rear, więc nie ma opcji, żeby się pomylić, jak doczytacie. Dobra, słuchajcie, i tak wygląda efekt końcowy naszej pracy.
Są naprawdę bardzo fajnie, solidnie wykonane. Ten plastik jest bardzo ładny. Mm, tutaj mamy taki mat, jak mamy w standardzie, w standardowych progach, natomiast tutaj mamy takie, o nie wiem, jak to nawet nazwać, no błyszczący, ale też on ma takie tutaj jakby polerowania yy, wzdłużne. Ładnie to wygląda. Oczywiście największy efekt tutaj będzie w nocy, więc stawiam Wam też tu różne, różne, przeróżne przebitki nagrane właśnie, jak jest trochę ciemniej. Natomiast jak jest jasno, to też to wszystko wygląda bardzo ładnie, estetycznie. Jakościowo naprawdę nie ma wstydu, żeby tutaj to zakładać nawet do e, nowego auta. Myślę, że też fajnie to może wyglądać w, przy ciemnym lakierze, no bo u mnie tu przy jasnym się dosyć mocno te progi odznaczają. Wyglądają dobrze, ale myślę, że jakbyście mieli czarne auto czy jakiegoś Quicksilvera, to też to by bardzo fajnie wyglądało. Z przodu oczywiście trochę jest yy, większy ten próg. E, napis też jest trochę większy, robi trochę większe wrażenie, ale też bardzo ładnie pasuje. Bardzo ładnie wygląda. Naprawdę ja jestem z efektu końcowego bardzo, bardzo zadowolony. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie, praktycznie jak coś, co mogłoby być seryjne. Gdyby Tesla miała kiedyś jakiś konfigurator, w których, no i napis oczywiście gaśnie, tak? To też jest to, co Wam mówiłem przy okazji tego magnesu. Czyli jak sobie zamkniemy drzwi i otworzymy ponownie, no to on się przez jakoś tam, nie wiem ile on się palił, pewnie około minuty się będzie palił, natomiast później już się wygasza, tak żeby tą baterię oszczędzać, żeby to jak najdłużej nam działało. Ładne przede wszystkim jest równomierne to podświetlenie. No i taki może mały, wiecie, detal, szczegół, ale kolor tego podświetlenia jest identyczny jak kolor tego podświetlenia. To taka może mała rzecz, ale rzeczywiście bardzo ładnie to wygląda w zestawie, kiedy ten próg się podświetla. No i to logo naprawdę bardzo fajnie to razem wygląda. Przypominam Wam oczywiście jeszcze raz o kodzie Czarek Tesla, dwadzieścia pięć procent na te obydwa produkty, które dzisiaj pokazałem. Jeżeli tak jak ja lubicie modyfikacje, no to warto skorzystać. W tym sklepie jest dużo innych przeróżnych modyfikacji, które też będziemy sobie testować na tym kanale, więc jeżeli te modyfikacje Ci się podobały, albo sobie zamówisz któryś z tych rzeczy, to zasubskrybuj mój kanał, zostaw mi łapkę w górę. Ja bardzo się cieszę za każdą łapkę w górę, którą na tym kanale widzę. Dajcie mi też znać, czy tak jak ja jesteście fanami takich akcesoriów. Powiedzcie ewentualnie, co macie fajnego u siebie w Teslach, albo nie tylko w Teslach zainstalowanego, co może warto, żebym sobie też zamówił i przetestował. Czy raczej wolicie jeździć autem seryjnym, sto procent nie dotykać, tak jak fabryka wypuściła i tak się z auta cieszycie. To też jest jak najbardziej spoko. Po prostu dajcie znać, bo jestem ciekawy, czy tylko ja tak sobie lubię <laughs> podłubać, czy to e, jest jakaś cecha wspólna właśnie e, ludzi, którzy po prostu lubią auta. Także na dzisiaj to już by było wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Niedługo wracam z kolejnymi filmami, testy, recenzje, a także modyfikacje. trzy cztery różne mam zaplanowane, więc żeby nie przegapić, no to subskrybujcie i e, będą się tu niedługo pojawiać. Na razie.